To portugalskie wino to jest takie wino środka. Ono nie jest super ciężkie, nie jest też super lekkie. Pasuje do wielu dań i pod wiele gust różnych. Powstaje z takich bardzo miejscowych, lokalnych odmian portugalskich. Touriga Nacional, Alfrocheiro, Jaen. Nawet mi jest trudno je wymawiać, ale nie bójcie się, nie musicie tego wiedzieć ani zapamiętywać. Ważne, żebyście zrozumieli, że ono przeczy trochę tradycyjnym winom portugalskim. Nie jest super ciężkie i pikantne. Jest, zobaczcie, owocowe, zwiewne, soczyste. Pachnie czereśniami, trochę ziołami, może trochę mineralnością. I pomyślałam, że byłoby świetnym kompanem do polskich wędlin. Trochę do tego wędzenia, trochę do takich szynek, schabów, nie za tłustych, niezbyt pikantnych, nie chorizo. Czegoś takiego właśnie naszego, tutaj domowego. Portugalskie wino do polskich wędlin <laughs> po prostu. Tak, lekko pikantne, trochę dębowe, trochę wędzone, wspaniałe.